Dzień dobry, Kamila Lewicka, Akademia Odwagi. Dzisiaj przychodzę z pandą, która sobie tutaj zawsze na pianinie ze mną siedzi, po to, żeby Wam przypomnieć, że jutro jest 20 lutego, a to oznacza, że jutro rusza wyzwanie 40 na 40. Co to takiego? A mianowicie wymyśliłam sobie, że na swoje 40 urodziny, które podobno są jakieś znaczące w życiu, jeszcze nie wiem, powiem Wam za 40 dni, będę się z Wami spotykała codziennie rano o 6:30 tutaj na Akademia Odwagi Kamila Lewicka na pozytywnym poranku, czyli na takim 15-minutowym rozruchu porannym. I właśnie jutro jest pierwsze nasze spotkanie. To jest takie wyzwanie, które może być dla Was też bardzo fajną propozycją na to, żeby trochę inaczej rozpocząć dzień. Nie wiem jak Wasze poranki, ale moje często wyglądają tak, że jak się budzę i otwieram oczy, to od razu mam w głowie listę rzeczy, które muszę zrobić. A chodzi o to również w tym wyzwaniu, żeby trochę przekierować uwagę na siebie z samego rana, tak żeby dać uwagę sobie. A poza tym będzie to też miły prezent, ponieważ ja uwielbiam poranki, uważam tą część dnia za najmilszą w ciągu dnia. Nigdzie później nie ma już takiej ciszy, takiego spokoju, nie pachnie tak powietrze, więc to jest też dobry moment na to, żeby wyrobić w sobie taki nawyk wstawania chwilę wcześniej i skupiania głowy, skupiania umysłu na tym, co jest najważniejsze, czyli na nas samych. Bardzo Cię zapraszam do tego wyzwania. To jest dla mnie naprawdę wyzwanie, ponieważ żeby rozpocząć z Wami o 6:30, to muszę wstać, jak się domyślasz, odpowiednio wcześniej, ale naprawdę podchodzę do tego z takim dużym entuzjazmem i ten pomysł wywołał też we mnie dużo takiej radości wewnętrznej, więc śmiało za nim idę. To jest pierwszy raz, kiedy robię coś takiego. Nie mam pojęcia, co z tego wyniknie, ale jestem pełna takiej otwartej postawy na te poranki o 6:30 z Wami. Myślę, że to będzie bardzo fajny i radosny czas. Każdego dnia dostaniesz ode mnie też jedno zdanie, które mi pomogło przejść z tego świata lęku, ze świata takiego hamulca życiowego, z takiego świata trochę wycofania, bania się, podejmowania różnych wyzwań, z takiego świata trochę melancholii, czekania na różne rzeczy, do tego, jak żyję teraz, czyli w takim spokoju, radości, otwartości na to, co przynosi życie, w takiej odwadze do podejmowania wyzwań, na których mi zależy. Każdego dnia jedno zdanie, które pomogło mi na tej drodze przejść do takiego większego komfortu, harmonii i błogości życia. Oprócz tego będzie dużo śmiechu, zabawy, różnych niespodzianek, no i 40 dni. To też nam pozwoli wyrobić taki nowy nawyk, nową dobrą jakość dać sobie do życia każdego dnia rano. Więc bardzo serdecznie Cię zapraszam. Będzie mi dużo raźniej, jeżeli będziesz zaglądać o tej 6:30 na chwilę do mnie.
No i co? No i zaproś inne osoby też. Jeżeli może chcesz zaprosić swoich domowników albo jakichś znajomych, daj znać, że takie poranki startują. To jest naprawdę fajna okazja do tego, żeby trochę inaczej rozpoczynać dzień, nauczyć się trochę nowych nawyków, a przede wszystkim dostarczyć sobie każdego dnia rano więcej energii, więcej radości i takiej inspiracji na cały potem zajęty dzień ważnymi sprawami, które każdy z nas przecież ma. Także mam nadzieję, że na tej najdłuższej imprezie urodzinowej będziesz razem ze mną. Panda będzie, prawda? Będziesz jutro? Tak, wyjątkowo panda jutro będzie. Więc widzimy się jutro, 6:30, tutaj na Akademia Odwagi. Kamila Lewicka. Czekam na Ciebie na pierwszym dniu wyzwania 40 na 40. Dobrego piątku i do zobaczenia!